Polecajka, recenzja. Robert Bielecki, Bastylia tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć, znowu wydawnictwo Bellona, ale tak mi pod rękę wchodzą ostatnio spółki. I to kolejna recenzja, a właściwie polecajka, jak zawsze podkreślam, ważna. Książki, która również nie jest nowością wydawniczą, ale pozostaje lekturą niezwykle ważną. Bastylia tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć Roberta Bieleckiego to publikacja wysoce merytoryczna, profesjonalna i rzetelna. Mimo stosunkowo niewielkiej objętości, sto kilkadziesiąt stron zwartego, treściwego tekstu, autor bierze na warsztat wydarzenie, które urosło do rangi symbolu rewolucji, przemian dokonywanych przez lud i w imieniu ludu, a także idei wolności, równości i demokracji, definiujących kolejne pokolenia w ich walce o sprawiedliwość społeczną. To książka, po którą warto sięgnąć nie tylko wtedy, kiedy interesuje nas historia rewolucji francuskiej czy dzieje Francji jako państwa, lecz szerzej historia cywilizacji, kultury oraz przemian społeczno-politycznych. Bielecki w sposób drobiazgowy, choć zwięzły, formalnie rozkłada wydarzenia z lipca tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku na czynniki pierwsze, opisuje przebieg okoliczności, uwarunkowania, przyczyny, konsekwencje oraz liczne niuanse, które w popkulturowej narracji zazwyczaj giną. Niezwykle istotne jest to, że autor odbrązawia mit Bastylii. Przekaz szkolny i popkulturowy dotyczący rewolucji francuskiej wciąż pozostaje jednostajny, przesycony mitologią i uproszczeniami. Tymczasem kilka solidnych opracowań naukowych, popularno-naukowych czy po prostu rzetelnych yy, pozwala zobaczyć zupełnie inny obraz tego, co naprawdę się wydarzyło i dlaczego. Po latach sam wróciłem do tej książki, odświeżając biblioteczne półki i muszę przyznać, że dziś patrzę na te wydarzenia znacznie bardziej krytycznie. Im człowiek starszy, tym ostrożniej podchodzi do entuzjastycznych narracji rewolucyjnych. Brutalizm, bestialstwo i skala przemocy towarzyszące rewolucji francuskiej muszą zapalać czerwoną lampkę. Zmuszają do krytycznego spojrzenia na to, jak państwo trójkolorowych, europejski marketing polityczny oraz system szkolny od pokoleń sprzedają tę historię. Bardzo sprytnie sprzedają. Nie ma tu prostego podziału na dobro i zło oczywiście. Wszystko wymaga chłodnej, logicznej, cynicznej wręcz analizy oraz ważenia argumentów. Owszem, zapadły wtedy decyzje ważne i doniosłe, ale całość została utopiona we krwi, a cena tych przemian wydaje się dziś dalece nieadekwatna. Narracja wokół tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku bywa po prostu nieprawdziwa. Bielecki skupia się głównie na samym zdobyciu Bastylii, a właściwie na jej poddaniu i robi to w sposób, który zmusza do myślenia. Dlatego zachęcam, przeczytajcie, sięgnijcie też po inne opracowania z epoki i wyróbcie sobie własne zdanie. Ja zdecydowanie polecam Bastylię tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć, książkę, którą wciąż uważam za aktualną i wciąż bardzo potrzebną. Polecam.